Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj już wystartowała strona Gameat. To jeszcze chciałem trochę powiedzieć o całym takim projekcie tutaj. Więc tak jak już mówiłem, ale może nie wszyscy są na bieżąco. No to jest dieta pudełkowa z nastawieniem, czy w sumie stargetowaliśmy sobie jako odbiorców osoby, które nie chcą już jeść takich bardzo niezdrowych rzeczy, ale też lubią jeść jakiegoś takiego mdłego jedzenia pozbawionego cukru i soli. Czyli ogólnie <laughs> mamy takie zadanie, w sumie chyba jak wszystkie diety, żeby zrobić coś smacznego. Coś smacznego i żeby też jakoś specjalnie to nie było. Więc ogólnie zadanie trudne przed nami, ale my postanowiliśmy nie wybrakowywać tych produktów wszystkich, które... Na koniec, na ostatnim Instastory miało być cukru i soli, aczkolwiek się tutaj sytuacja taka wydarzyła, że się skończyło już Instastory. No to tak, projekt jest mój i Wojtka, albo Wojtka i mój, bo chyba od siebie na końcu trzeba mówić. Trzeba było sięgnąć tutaj po znajomych, że tak powiem. Na razie tak bardzo familijnie chcieliśmy zrobić. No i Wojtek tutaj wziął Boxdela, ja wziąłem Isamu i Takefuna i Merghaniego. Tutaj Isamu jeszcze proponował, wszystko idzie po sznurku rodzinnym. No i jeszcze tutaj z Wojtkiem rozmawialiśmy, że do Rafonixa też się trzeba odezwać. Przede wszystkim dlatego, że jest spoko mordą i też mi się wydaje, że Rafon nie zasługuje na wiele rzeczy przykrych, które mu się dzieją w ostatnim czasie, więc fajnie, że mamy go tutaj jako ambasadora. Teraz jest pytanie, czy będzie więcej ambasadorów, czy nie będzie. No nie wiem, zobaczymy. Najpierw trzeba zobaczyć, jaki będzie odzew, czy rzeczywiście spełniamy założenia smaczności tego jedzenia. Będziemy się starać, będziemy cały czas tutaj ulepszać i robić wszystko, co w naszej mocy. Więc no, jeśli chęci są, to sky is the limit, tak wychodzę z takiego założenia. Więc no, możecie sobie wejść tam na Instagram pana Gameata. Z racji tego, że jedzenie będzie wysyłane od 8 marca, od Dnia Kobiet, ale już strona działa, już można się w sumie zapisywać, już można się zapoznać z ofertą. Tam jakieś małe bonusy są przygotowane na start, jakieś zniżki. No, życzcie mi powodzenia, nawet jeśli nie planujecie tutaj, jesteście dobrymi kucharzami, czy coś nie potrzebujecie czegoś takiego, to możecie przynajmniej życzyć powodzenia. Dzięki. No, więc ostatnie co zostało, to tutaj jest ten Instagram do wszystkich. Możecie wszystkich też odwiedzić, przyjaciół tutaj naszych Gameatowych.